Prawidłowa postawa podczas siedzenia przy biurku czy samego siedzenia na krześle powinna spełniać kilka warunków. Przede wszystkim stopy powinny być oparte całymi podeszwami o podłoże. Ważne jest, aby kolana były niżej niż biodra. Że każdy kąt, który jest większy niż 90 stopni zgięcia między udami a tułowiem, jest korzystny, a najkorzystniejszy jest w okolicach 120 stopni. Także ten przedział między powyżej 90 i 120 jest dla nas najbardziej korzystny. Ta pozycja, czyli niżej kolana, wyżej biodra, zapewnia nam zachowanie prawidłowej lordozy lędźwiowej i wyosiowanie kręgosłupa, tak żeby obciążenia w kręgosłupie przenosiły się równomiernie, żeby nasz środek ciężkości nie był przechylony do przodu, do tyłu. Pozycja przy biurku powinna nam zapewniać prawidłowe ułożenie kończyn górnych. Jeżeli siedzimy zbyt daleko od biurka, na przykład odsuniemy teraz siedzenie, to mamy tendencję do zapadania się barków, wydłużania rąk i wtedy automatycznie zaokrąglamy plecy i zaburzamy naszą prawidłową postawę. Także cofnięcie barków jest zwykle dla nas korzystne, więc musimy odpowiednio blisko przysunąć się do biurka, abyśmy nie wydłużali kończyn górnych, nie wysuwali za bardzo ich do przodu.